Nazistowska strażniczka Irma Grese była znana z tego, że utrzymywała intymne kontakty z więźniami, po czym kierowała ich do komór gazowych. Była okrutnym strażnikiem w obozie koncentracyjnym Auschwitz, znanym jako hiena z Auschwitz. Opisywano ją jako atrakcyjną kobietę o jasnych niebieskich oczach i blond włosach, będącą idealnym przykładem rasy aryjskiej. Grese miała na swoim koncie liczne okrutne czyny, takie jak chłostanie kobiet na piersiach i zmuszanie młodych żydowskich dziewcząt do obserwowania, jak napada na innych więźniów. Codziennie biła na śmierć co najmniej 30 kobiet, a także wybierała młode, atrakcyjne dziewczęta do napaści, zanim skierowała je do komór gazowych. Grese była ninfomanką i często napadała na więźniów obu płci, organizując nawet orgie z innymi strażnikami nazistowskimi i ich małżonkami. Brała udział w medycznych eksperymentach na więźniach i z zadowoleniem obserwowała, jak kobieta rodziła, będąc przywiązana. Grese posiadała nawet abażury wykonane ze skóry trzech zmarłych więźniów. Po zakończeniu wojny Irma została aresztowana i osądzona za swoje zbrodnie. Nie okazała skruchy i w wieku 22 lat została skazana na śmierć przez